Cześć Wam, witam Was ponownie na kanale Marcin Robię To Sam. Dzisiaj odcinek z serii motoryzacyjnej ponownie, czyli Insignia. Już Wam mówię, a w sumie już wiecie z opisu i ze zdjęcia. Dzisiaj będziemy wymieniać e, kierunkowskazy na błotnikach. One są całe czarne, e, w środku są ledy. I z tego co widziałem, to pływające są, ale czy faktycznie takie będą, to zobaczymy, jak je zamontujemy i uruchomimy. Powiem Wam szczerze, że je wziąłem głównie z tego względu, że składałem tam jakieś zamówienie i mi brakowało do e, przesyłki darmowej i w sumie wpadły mi w oko, gdzieś już u kogoś je kiedyś widziałem i nawet to wyglądało w miarę ok. Będę chciał później też e, w całej Insignii robić dechroming, czyli te listwy chromowane i zresztą grill z przodu też. Wszystko chcę zrobić w piano blacku czarnym. Znaczy piano blacku, no black to wiadomo, że czarny, czyli w piano blacku. A dzisiaj głównie chcę Wam pokazać, jak zdemontować ten kierunek i jak założyć jakikolwiek inny nowy, czy też taki. Nie każdemu to się musi podobać, tak jak wspomniałem. Zobaczymy, jaki będzie później efekt końcowy, a ja już Wam pokazuję, jak dobrać się do tego kierunku. Gdybyście chcieli zmieniać kiedyś, nie wiem, na taki sam, czy, czy też inny. Ja celowo też dobrałem taki sam, żeby miał kształt. No, żeby to jednak było widać, że to jest od Insignii, chociaż przypominało kształtem. Także działamy i zaraz zobaczymy, jak będzie to wyglądać. Już Wam pokazuję. Ok. Dobra, zobaczcie. E, najlepiej jest oczywiście do podważania przy lakierach czy jakichkolwiek e, plastikach używać takich łopatek plastikowych. I spróbujemy sobie to podważyć. Nie z tej strony, to z drugiej. Żeby oczywiście lakieru nie porysować.
Jest, wyskoczyło. Z tego co widzę, to lepiej było od tej strony. Z tego względu, że tu macie takie jakby ruchome, a tutaj macie taki plastik, który najpierw należałoby włożyć od tej strony, czyli zahaczyć tym plastikiem, a później tylko docisnąć tą stroną. I teraz tak, kwestia zakładania tej nowej, tej metody, żeby mi się nie przytrzasło później. I to będzie zamiast żarówki tak naprawdę. Czyli wykręcamy żarówkę, wyjmujemy w zasadzie, bo jest wkładana, i wkładamy w to miejsce naszą lampę. I w zasadzie tyle z montażu. Wkładam szybko, bo zaczyna padać. I tu montaż jest dokładnie taki sam. Zaraz zobaczymy, czy włożyłem dobrze. Albo najpierw uruchomię, żeby było widać, czy świeci tak naprawdę. Dobra, zobaczcie, włączyłem kierunek i wygląda to w taki sposób. Czyli będzie od lewej do prawej w sumie. A jak to będzie służyć i czy coś się z tym będzie działo, to dam Wam na pewno znać. Podejrzewam, że to po prostu jest jakaś chińszczyzna i tyle. Dobra, ja sobie to wkładam. Przestanie padać, to lecę na drugą stronę, no bo montaż będzie oczywiście taki sam. Coś mi tutaj... O, wlazło. Okej. Tak to wygląda. Zobaczcie. Z dalszej perspektywy. Po prostu są czarne, a że świecą pływająco, to w sumie też spoko. Lecę za chwilę na drugą stronę. Jeśli Wam się podobało, zostawcie oczywiście łapkę w górę. Dzisiaj taki szybki odcineczek. Jeśli macie ochotę, możecie wspierać, jeśli Wam się filmy podobają i wyciągacie coś z tego. Zapraszam do subskrypcji. Będziecie otrzymywać powiadomienia oczywiście o nowych filmach. Jak w Łodzi zobaczycie tą czarną strzałę, możecie zbić pionę. Dobra, trzymajcie się, do następnego. Hej!